Akwarium Amatorskie T V, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, człowiek jak jest na urlopie, to lubi sobie pogrzebać. Najlepiej jakby pogrzebał sobie w tyłku, jak nikt nie widzi. A jak nie ma takiej sposobności, to grzebie w akwarium niekiedy. I cóż, efekty są takie. Fajnie, akwarium się rozpiździło. Po raz któryś z kolei dałem, że tak powiem kolokwialnie, ciała. E, cóż, za długi ten mech był. Mech rośnie ładnie. Fajnie, wszystko jest ok. Jego widać e, bardzo fajnie, ale jak chciałem e, go przyciąć dzisiaj, okazało się, że on już jest za duży. Jak jest za duży, to po przycince okazało się, że tam pod spodem tej warstwy, co jest na górze, nic nie trzyma. Zrobiły mi się placki i cóż, yy, musiałem wywalić cały mech z korzenia. E, tyle jest e, plusu z tego, że ten mech, który obcięłem, jeszcze nie wywaliłem. No i chyba teraz będę musiał spuścić gdzieś tak potąd, potąd wodę, tak żeby ten korzonek był na wierzchu, troszkę wysechł minimalnie i jeszcze raz to posadzić, tak, znaczy posadzić, pokleić. Dobrze, że mam super glue. Popatrzcie, jak to wygląda z góry. Widać te białe takie plamy po tym kleju J B L-a. No kurde, no trochę się narobiło. No, poniekąd, znaczy to w sumie z jednej i z drugiej strony to jest moja wina, bo trzeba było ten mech, jak już zapowiadałem i się zarzekałem, jak żaba mułu, co chwilę przycinać. Jak się nie chce przycinać, to później się robią problemy. Powiem wam szczerze, i to chyba będzie tytuł tego filmu, mech jest Kurewsko upierdliwy. Jest bardzo, bardzo dekoracyjny, ale bardzo upierdliwy. Eee, tu mój baniaczek do wody ro. I tak, yy, no nie jest syfu, nie ma aż tak tyle syfu. To zaraz wszystko dojdzie do normy. Akurat miałem robić podmianę. No i chyba sobie resztę spuszczę, tak jak mówię, dotąd do baniaczka, takiej czystej wody. Ten ubytek doleję kranowitu. No i kurde, trzeba działać. No nie ma co się za bardzo rozgadywać. Jak to pokleję, to zobaczę, może nagram coś jeszcze, jak będę miał siłę. Akcja mech zostaje uznana za odbytą. Cóż, akwarium wygląda w ten sposób. Tak wygląda jak pierwszy dzień po zalaniu nowego zbiornika, po restarcie. Tutaj mi się taka dziursko wywaliło. Już później tak troszkę to na łapu capu robiłem i trochę wlewałem z powrotem wody. No nie będę wam tłumaczył, jak to robiłem, ale było troszkę z tym e, takich przebojów. E, mówił, że mech to problem. Mówił, że mech mm, dekoracyjnie wygląda, ale stwarza problemy. Kurde, no powiem wam, nie chcę przeklinać, bo już mi się dzisiaj raz przydarzyło, a miało być bez przekleństw. Słuchajcie, ale taka sytuacja była, że musiałem. Aż mi trochę lżej się teraz zrobiło, przyznam wam szczerze. <laughs> Słuchajcie, no mech jest dekoracyjnym, ale bardzo upierdliwym takim ustrojstwem. Jak widzicie, tutaj jest mech. Jak gadał, że mech jest upierdliwy, to jeszcze tutaj dojebał mchu. A czego bo miał? A czego, bo może będzie lepiej wyglądać. Zobaczymy, no. Nie jest najgorzej. Teraz muszę ten mech pilnować. Muszę za każdym razem go przycinać. Niech on tak niziutko idzie, a niech ten korzeń tak oplata. No i co? Trzeba się brać za sprzątanie, bo tutaj jeszcze kupę garnków, kupę jakichś tam przyrządów moich akwarystycznych. Trzeba szybko to zawinąć, żeby mi dzieciaki nie poroznosiły po domu.
Żona na szczęście w pracy, nie będzie darła się, że takie akcje robi, bo zawsze mi mówi, ty jak zwykle coś kombinujesz, a było fajnie. No ale nie może zrozumieć tego, że to za tydzień albo dwa, albo miesiąc by samo odpadło i wtedy by wyglądało tak jak w którymś to moim odcinku. No nic. Akcję uważam za zakończoną i za udaną chyba, no. Mech jak stał, tak stoi, tylko w mniejszych ilościach. E, tutaj bym się pokusił jeszcze o złamanie jednego mitu o superglue w akwarium i tam klejeniu różnych rzeczy nim. Ale co? Poczekamy na Marcina, może z Marcinem to, to jakoś ogarniemy te superglue. Ja mam swoje zdanie o tym, ale może nie dzisiaj. Na dzisiaj to wszystko. Strzała do następnego razu. Zostaw łapę, subskrybuj, tam wszystko co chcesz robić, rób. Na razie, cześć.